Biznes przez sito. Zaprasza Kuba Sito.
A moim i waszym dzisiejszym gościem Marcin Barański, dyrektor generalny Grupy Kapitałowej Vox. Cześć Marcin.
Cześć Kuba.
Ja tak zacznę jak wszystkich w dzisiejszych czasach. Jak się masz ty i twoja branża?
Ja się mam póki co nie najgorzej. Przede wszystkim jestem zdrowy i to jest chyba najważniejsze. Jeżeli chodzi o branżę, to bardzo różnie. Generalnie branża meblowa została dotknięta bardzo mocno tą sytuacją. Zamknięcie sklepów oraz brak eksportu, również w zakresie innych produktów wyposażenia wnętrz, szczególnie tych, które eksportujemy. No niestety nie jest wesoło. To są duże spadki sprzedaży, duże spadki ludzi w sklepach. To, co się jeszcze w miarę trzyma, to te produkty, które sprzedajemy poprzez kanały DIY i wyspecjalizowane w drzwiach, podłogach. Tam jest jeszcze, utrzymuje się jako tako sprzedaż, natomiast meble i eksport niestety stoi dosyć mocno.
No właśnie, a to co trzeba podkreślić, że w zakresie produkcji mebli Polska jest jednym z liderów, więc tutejszy biznes, rodzimy nasz biznes, może odczuć skutki tego kryzysu, o którym już się mówi, długofalowo.
No niestety to prawda, co mówisz. Jesteśmy w ścisłej czołówce światowych producentów i eksporterów mebli. W ubiegłym roku cała branża wyprodukowała mebli za ponad 50 miliardów złotych, więc to jest naprawdę duża branża. Setki tysięcy ludzi zatrudnionych w zakładach produkcyjnych, sieci sprzedaży i rzeczywiście dzisiaj szacuje się według bardzo różnych opinii, ponieważ nie mamy precyzyjnych danych statystycznych, ale że od między 60 a 80% wszystkich mocy produkcyjnych w Polsce po prostu stoi. Fabryki nie produkują na dzień dzisiejszy i bardzo nieliczne podmioty utrzymują tą produkcję albo w niewielkim stopniu ją ograniczyły.
No to teraz chciałbym cię zapytać o tą perspektywę menedżerską. Jak odnalazłeś się w tej sytuacji? Jakie decyzje twoja firma była zmuszona podjąć na kanwie tej sytuacji?
No więc jak u wszystkich, jak we wszystkich firmach, ta sytuacja była niezwykle dynamiczna. To jest ten typ kryzysu, na który nie można się przygotować, ponieważ on, zarówno poziom zaskoczenia, dynamika tego zaskoczenia są potężne i tak jak wiemy ze wszystkich mediów i ze wszystkich opinii, no, praktycznie nieporównywalny z żadnym dotychczasowym kryzysem, szczególnie z kryzysem gospodarczym. Podobnie jest z przyszłością. Jeżeli chodzi o konsekwencje tego, co się dzisiaj dzieje, ja osobiście uważam, że one są ciągle nie do przewidzenia, dlatego ponieważ nie mamy informacji precyzyjnej ani o tym, kiedy będą szczepionki, ani jak będą one skuteczne, ani jak będzie skuteczne leczenie i tak dalej, i tak dalej. A od tego wszystkiego zależy poluzowanie realne, rzeczywiste gospodarek na całym świecie i w Europie. Tak więc to są warunki działania w niespotykanej do tej pory nieprzewidywalności. Jeżeli chodzi o to, o moją perspektywę, perspektywę firmy, tego, jakie decyzje podejmowaliśmy, to ponad miesiąc temu, w momencie, kiedy zaczęła się, powiedziałbym, taka już mega panika, czyli na początku marca, no tak samo byliśmy rozerwani trochę pomiędzy podejmowaniem bardzo skrajnie trudnych decyzji, również decyzji w obszarze ludzkim. Ten strach i ta nieprzewidywalność była bardzo wysoka, natomiast zarówno jako zarząd, razem z właścicielami firmy podjęliśmy decyzję o tym, że nie zwalniamy nikogo. Podjęliśmy decyzję o pewnej solidarnym, wspólnym obniżeniu wynagrodzeń, zarówno zarząd, jak i wszyscy menadżerowie, osoby współpracujące z nami na kontraktach B2B, nasi partnerzy, freelancerzy i osoby zatrudnione. Naprawdę bardzo zgodnie zdecydowaliśmy się obniżyć sobie tymczasowo wynagrodzenia, ale z taką perspektywą, że jeżeli uda się ten rok zamknąć podobnym wynikiem sprzedażowym jak 2019, to każdy z naszych pracowników odzyska to wynagrodzenie, które w drugim kwartale sobie obniżyliśmy. I powiem tak, to zbudowało niezwykłą motywację. Motywację do poszukiwania rozwiązań, do działania, zamiast chowania głowy w piasek i budowania sobie okopów. Więc ja dzisiaj stwierdzam, że dawno nie mieliśmy tak kreatywnych, tak ciekawych pomysłów na to, jak rozszerzyć zakres działalności, jak znaleźć nowe kanały sprzedaży, jak być może zwiększyć portfolio produktowe, jak pracować w inny sposób. I to jest bardzo budujące, bardzo motywujące zarówno dla mnie, jak i mam nadzieję, że dla większości.
No właśnie, Marcinie, bo tu chciałem podkreślić jedną rzecz, że ta sytuacja generalnie w wielu firmach, powiedziałeś bardzo ważne słowo, Solidarność. Nawet decyzje, które uderzają w ludzi, one nie działają demotywująco. One utwierdzają w tym tak naprawdę, że organizacji zależy na człowieku, bo jest to wspólne staranie tak naprawdę o to, żeby utrzymać miejsca pracy wszystkich i żeby wspólnie rozwijać, prowadzić biznes. Czy wy również te decyzje podejmowaliście wspólnie z zespołem, angażując ich w ten proces decyzyjny, czy były to decyzje odgórne?
Zdecydowanie nie tylko w zakresie tych decyzji, ale również w zakresie wielu innych strategicznych posunięć staramy się konsultować i angażować resztę zespołu, nie tylko zarząd i właścicieli do tego typu decyzji, więc zanim wprowadziliśmy, oczywiście no nie da się zaangażować wszystkich, nie da się, szczególnie wtedy, kiedy trzeba działać szybko, no to ten krąg osób zaangażowanych w tego typu proces decyzyjny jest niewielki relatywnie. Natomiast absolutnie była tutaj reprezentacja i konsultacje z kilkoma przynajmniej działami i osobami kluczowymi dla organizacji.
Koncentracja na człowieku to jest jakby jedna rzecz, to co zauważam faktycznie w większości firm, z którymi rozmawiam, z przedstawicielami tych firm. Natomiast drugi element to jest sprawność zarządzania, żeby utrzymać w pewnym sensie to business continuity. Tutaj ten menedżer musi mieć kompetencje, których nie do końca uczą w szkołach zarządzania, bo trzeba wyważyć te dwie rzeczy ze sobą.
Masz 100% racji, to jest bardzo trudne, szczególnie jeżeli, tak jak w naszej firmie, generalnie staramy się zarządzać czy pracować w miarę demokratycznie. Cała grupa jest bardzo zarządzana w sposób bardzo spłaszczony. Hierarchię ograniczyliśmy do naprawdę niezbędnego minimum potrzebnego do różnych formalności, natomiast pracujemy dużo bardziej macierzowo, zespołowo, projektowo. I w tego typu organizacji, w sytuacji takiej jak ta pandemia, no nagle trzeba zacząć podejmować bardzo szybkie często decyzje, czyli troszeczkę wprowadzić autorytaryzmu albo rzeczywiście decyzji, które trzeba podejmować po prostu no, błyskawicznie. I to jest rzeczywiście trudne, natomiast jak się w naszym przypadku okazało, no chyba mamy tak samo do siebie zaufanie, tak samo my do naszych partnerów i współpracowników i oni do nas jako do zarządu. Więc większość tych decyzji, które podjęliśmy, ma bardzo dużą akceptację, no przynajmniej deklarowaną, ale ufamy, że ona jest tak samo autentyczna.
W większości zdecydowanej zespołu. Także to jest duża zmiana w tempie zarządzania, to jest duża zmiana w sposobie planowania, to jest bardzo ważne. Dzisiaj planowanie czegokolwiek jest po prostu niemożliwe. To jest ze względu na tą zmienność, o której mówiliśmy, ale tak samo jest potrzebne. Ono jest po prostu szybsze. Trzeba być bardziej elastycznym w tym, co się robi.
Widzisz, ale wspomniałeś bardzo istotną rzecz. Ja trochę waszą organizację znam. Jesteście organizacją świadomą, która ma wykształtowaną konkretną kulturę organizacyjną, która właśnie, to jest siła tej kultury, która w takich właśnie momentach sobie radzi. Co ty byś dzisiaj radził menedżerom, którzy pracują w organizacjach jednak zarządzanych jeszcze w takiej folwarcznej strukturze, która w polskim biznesie niestety jeszcze dominuje?
Kuba, bardzo trudno radzić cokolwiek kolegom, którzy siedzą w innej kulturze, w innych organizacjach. Bardzo często to jest tak, że dzisiaj rady moje mogą być po prostu bezsensowne dla firm, dla menadżerów, dla właścicieli, które w jakiś sposób wcześniej nie prowadziły działań, projektów, które troszeczkę bardziej przygotowywały na taką zmianę. My od wielu lat integrowaliśmy z jednej strony markę firmy, kulturę organizacyjną. Tak jak wiesz, doskonale staraliśmy się tak samo iść w kierunku właśnie tej pewnej demokratyzacji kultury, dawania ludziom dużo większej swobody decyzyjnej, która pozwala po prostu działać szybciej w węższych obszarach. Dzisiaj firmy, które są zarządzane bardzo hierarchicznie, a niestety są w branżach, które dotknął ten kryzys, no mogą mieć problemy na poziomie dużo bardziej kulturowym niż możliwości wyjścia z tego kryzysu, ponieważ w sytuacji, kiedy ludzie są zarządzani poprzez hierarchię i autorytarnie, bardzo często nie uczą się podejmowania własnych decyzji, ale jeszcze co gorsze, wychodzenia z inicjatywami. Dlatego bardzo ważne jest, jeżeli ktoś znalazł się w takiej organizacji, to żeby wspólnie usiąść i być może w szybkim czasie postarać się zbudować trochę większe zaufanie do siebie, zastanowić się, jak można przełamać takie łańcuchy hierarchii systemu decyzyjnego, prawda, dając ludziom możliwość wyjścia z ich własnymi inicjatywami, podejmowania szybszych decyzji i tak dalej. To jest według mnie dziś tego typu czasy wymagają dużego zaufania w zespole i budowania na tym zaufaniu po prostu przyszłości i kreatywności.
Ale paradoksalnie właśnie ta sytuacja może być szansą na zmianę takiej kultury organizacyjnej, na tą dojrzałą, taką angażującą, właśnie demokratyczną. I myślę, że to może być szansa dla wielu organizacji. A jak myślisz, jak tak naprawdę zmieni się albo zmienia się, tak spoglądając już na to trochę z szerszej perspektywy, dziś rola przywództwa?
Oj, wiesz, no to jest taki temat, o którym pewnie moglibyśmy pogadać nie tylko <laughs> godzinami, ale i dniami. Wiecie, wiesz, ja osobiście uważam, że podążając za takim doradcą amerykańskim, doktorem Adizesem, że jak się rozróżnia menadżer, zarządzający, administrator, lider, przywódca i tak dalej, to bardzo często jest to ta sama baletnica, tylko w trochę innej sukience. Dlaczego tak o tym mówię? Dlatego, ponieważ obojętne jakie się stanowisko pełni w firmie, bardzo często to nie nomenklatura decyduje o tym, czy ktoś jest liderem. To nie szczebel zarządzania decyduje o tym, czy ktoś jest liderem. Bardzo często liderem w dzisiejszych czasach okazuje się brygadzista w zakładzie produkcyjnym, kierownik, który w swoim małym, wąskim zespole potrafi po prostu powiedzieć: słuchajcie chłopaki, walczymy o przetrwanie, musimy naprawdę zakasać rękawy i z nadzieją patrzeć w przyszłość. I tutaj jesteśmy elementem dużej organizacji, ale jesteśmy tak samo ważnym elementem tej organizacji. I dokładnie taką samą rolę ma menadżer, właściciel, lider, przywódca na samym szczycie organizacji, który musi po prostu pokazać: chłopaki, dziewczyny, pracujemy razem, każdy z tego zespołu ma swoją cegiełkę na ten mur przetrwania, który ma nas ochronić przed jakimś tam kryzysem. I rzeczywiście to są takie czynniki, które pokazują, ok, jesteśmy w stanie zamiast wykreowania poczucia paniki i poczucia niepewności, wywołania strachu, który ma zmusić ludzi do tego, żeby zgodzili się na to, że obniżą sobie wynagrodzenie, na przykład albo że łatwiej się zredukuje zatrudnienie, to powiedziałbym, to liderzy, przywódcy, ich rolą jest budowanie nadziei, budowanie zaufania i budowanie takiego poczucia, że okej, ja ci nie mogę dzisiaj nic zagwarantować, ponieważ byłoby to nie fair wobec ciebie, ale jestem w stanie ci zadeklarować, że jak będziemy pracować, to być może znajdziemy fajne rozwiązania dla naszej firmy, dla siebie osobiście również.
Ale w gruncie rzeczy właśnie to antropocentryczne takie trochę podejście i skupienie się jednak na tym człowieku, bo znowu wracamy do tego człowieka, sprawia, że zaczynamy coraz bardziej i coraz więcej mówić o wartościach w organizacjach. Że zaczynamy zwracać uwagę też między innymi na przykład na wrażliwość liderów. Czyli cecha, która dotychczas wśród lidera była taka niepopularna, raczej się ją chowało gdzieś na drugim, trzecim planie.
Ja myślę, że tak samo jak ewolucja każdej filozofii, metodyk, teorii zarządzania, tutaj też mamy do czynienia z ewolucją roli lidera, roli menadżera, ale tak samo tak jakby profilu psychologicznego. Kiedyś rzeczywiście idealnymi menadżerami mówiło się, że to są byli żołnierze, prawda, osoby, które rzeczywiście są skrajnie racjonalne, prawda, wręcz wprowadzają pewien ordnung, porządek w organizacji. Dzisiaj mówi się o wiele więcej o empatii, tak jak powiedziałeś, wrażliwości lidera. Dlaczego? Dlatego, ponieważ zmienia się społeczeństwo, zmieniają się możliwości, w związku z powyższym no, każdy lider, każdy menadżer musi troszkę bardziej indywidualnie, w sposób, powiedziałbym, spersonalizowany podchodzić do osób, z którymi współpracuje. Nawet nie powiem, z którymi zarządza. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj coraz częściej samo słowo zarządzam takim, a nie innym zespołem, no, wiąże się z pewnym autorytarnym, tak jakby, nie wiem, kontekstem. Ale jak mówimy, współpracujemy w zespole, pracujemy razem nad projektami, tak, moderuję, dobieram zespół, staram się go motywować, to tak samo zmieniają się po prostu paradygmaty zarządzania, przywództwa. I wydaje mi się, że dzisiejsze czasy po prostu dużo więcej jeszcze, tak jak sam powiedziałeś, potrzebują i pokażą, które firmy były oparte na silnych fundamentach wartości i to powodowało realną wewnętrzną motywację zespołu pracującego w takiej firmie, a które firmy były zbudowane tylko i wyłącznie na pakiecie finansowym, na systemach finansowych motywacyjnych, prawda, i produkowaniu bądź sprzedawaniu tych produktów na różnych rynkach. Teraz powiedziałbym tak, te firmy, które zbudowały kulturę organizacyjną pozwalającą na elastyczne adaptowanie się do zmieniającego otoczenia, ale wręcz kreowanie tego otoczenia w jakiś sposób, te firmy mają szansę przetrwać. Te firmy, które zbudowały system bardzo, bardzo często bardzo sprawny, ale nie pozwalający na elastyczność i szybką adaptację, a do tego powodujący, że ludzie, nie wiem, bali się mówić, odzywać, wyrażać swoje opinie, będą miały dużo mniejszą szansę na to, żeby przetrwać tego typu kryzysy. Tak mi się wydaje, że podsumowując ten system wartości w kulturze organizacyjnej, on jest rzeczywiście kluczowy.
No to jeszcze tak już wybiegając też w przyszłość, mamy do czynienia z bardzo dużą zmianą w tej chwili. Zmienia się wszystko, zmienia się to, jak pracujemy, nawet to, jak żyjemy, zmienia się <laughs> nasze życie prywatne w tej chwili. Żyjemy w czasach, okej, niepewności, ale też dużej zmiany. Jestem ciekaw, co tak naprawdę twoim zdaniem zmieni się najbardziej, jeżeli chodzi o kompetencje, o to, jak będziemy pracować w przyszłości.
Oj, zadajesz dzisiaj strasznie trudne pytanie, <laughs> dlatego, ponieważ no, oczekując ode mnie odpowiedzi, ja tak samo
Wiesz, ja nie chcę wróżyć z fusów oczywiście i...
oczywiście, wiesz co, znaczy, to jest trochę na zasadzie takiej, że każdy ma dzisiaj duże poczucie niepewności właśnie tego, jak to wszystko będzie się zmieniało i tyle, więc dzieląc się swoimi refleksjami i przemyśleniami, no, chciałem powiedzieć tak, po pierwsze, wydaje mi się, że Ekstremalnie kluczowymi kompetencjami będzie elastyczność.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, i wrażliwość, empatia. Dlaczego? Dlatego, ponieważ one decydują o tym, że poznajemy zarówno swoich ludzi, współpracujących z nami ludzi, jak i klientów, zmieniające się ich potrzeby. Jesteśmy dużo bardziej wrażliwi na otoczenie, czyli nie budujemy czegoś wewnętrznie dla własnej satysfakcji, spełnienia własnych aspiracji i ambicji, tylko staramy się budować coś, co jest dopasowane do społeczeństwa, do rynku, do klientów, ale uwzględnia bardzo mocno tak samo motywację ludzi, którzy tworzą firmę i tworzą te produkty, tworzą komunikację. Jeżeli zbuduje się dzisiaj według mnie menadżerowie, liderzy będzie od nich oczekiwane dużo więcej podejścia motywacyjnego niż organizacyjnego. Dużo mniej istotne będzie ustawianie procesów i procedur, a dużo bardziej istotne będzie umiejętność szybkiego zmieniania tych procesów i procedur. Ponieważ wiecie, to jest trochę na zasadzie tak, firma musi mieć procesy wewnętrzne, ale jeżeli zmienia się otoczenie, to sztuką jest szybka adaptacja tych procesów do tego otoczenia.
No i w tej chwili ta zwinność jest naprawdę bardzo istotna. To tak już kończąc, ja cię pokuszę o to, by zapytać cię o taką analizę SWOT, bo nie jedna już pewnie za tobą w odniesieniu do twojej organizacji. Jakie tak naprawdę widzisz szanse, jakie widzisz zagrożenia, jakie mocne i słabe strony tej całej sytuacji, tego, co się w tej chwili dzieje? Bo to oczywiście coś, na co nie mamy wpływu, taki czarny łabędź, mówią o nim już wprost. Natomiast no, mimo wszystko musimy się z tą rzeczywistością pogodzić i spróbować na nią chłodno spojrzeć.
Co do sił naszej organizacji, nie mam wątpliwości, że to jest wyjątkowa absolutnie kultura organizacyjna, ponieważ ja miałem przyjemność pracować jeszcze przed Voxem w innych organizacjach, ale również współpracować z różnymi firmami i no, wymieniamy się opiniami z różnymi kolegami, menadżerami, to jestem przekonany, że Vox ma absolutnie unikalną kulturę organizacyjną. To jest firma rodzinna, która jest oparta na wartościach, ale i bardzo często firmy rodzinne, szczególnie w Polsce, są łączone z takim autorytarnym sposobem zarządzania przez właściciela, lidera. Ja się z tym nie zgadzam ze swojej własnej autopsji, w szczególności jeżeli chodzi o Voxa, gdzie tutaj właśnie rola świadomego właściciela bardzo mocno pozwala na to, żeby ludzie wewnętrznie się rozwijali. I to jest czyli kultura organizacyjna. Dwa, elastyczność. Uważam, że rzeczywiście stworzyliśmy wspólny zespół, który dzisiaj bardzo szybko adaptuje się do rzeczywistości, ale tak samo w ostatnich kilku tygodniach wykonał gigantyczną, tytaniczną wręcz pracę na rzecz transformacji cyfrowej, transformacji omnichannelowej, całego systemu, w którym do tej pory pracowaliśmy. Nie mówię tutaj tylko o pracownikach Voxa, ale również o partnerach franszyzowych, o doradcach klientów i tak dalej.
Mhm.
To jest naprawdę ogromny zespół, który dzisiaj pokazuje swoją wartość, czyli ten zespół i elastyczność. Myślę, że marka jest dzisiaj naszą silną stroną, ponieważ bardzo wiele firm, które sprzedawały tylko moce produkcyjne, a nie tworzyły, nie dbały o własną markę i jej tworzenie i tworzenie własnej sieci, dzisiaj są w ciut większym problemie niż my jesteśmy. To jest to z silnych stron. No, słabą stroną na pewno naszą jest niestety kwestia związana z tak, elastyczność w zakresie kapitału ludzkiego i zespołu jest duża. Nie zdążyliśmy niestety dokończyć inwestycji w elastyczność produkcyjną. Tutaj troszeczkę niestety no, nad tym ubolewamy. Mam nadzieję, że w niedalekim czasie będziemy w stanie to nadrobić, więc to jest drobny, powiedziałbym, drobna obawa dotycząca tego, na ile od strony operacyjnej nadążamy za zmianami, które robimy w strefie sprzedażowej. Jeżeli chodzi o szanse i zagrożenia, no zagrożenie jest dosyć oczywiste. Blokada gospodarki, bezrobocie, ogólny spadek PKB i tak dalej. To są po prostu oczywiste zewnętrzne, makroekonomiczne zagrożenia. Natomiast szanse ja osobiście upatruję w tym, że będą się zmieniały po pierwsze paradygmaty biznesu, po drugie modele biznesowe, które no dzisiaj wszyscy wiemy, że jest wystrzał w zakresie e-commerce, tak? Ludzie ci, którzy jeszcze do niedawna negowali świat online, byli przykuci, powiedziałbym, do offline'u, szczególnie w takich branżach jak nasza, dzisiaj po prostu szturmem napierają na online. I to jest szansa dla zmian w modelach biznesowych.
Zresztą nie przez przypadek już widzimy wirtualny salon Voxa, prawda?
No to dziękuję Ci bardzo, że zwróciłeś na to uwagę. To jest absolutnie coś, z czego jesteśmy mega dumni. Przed naszym spotkaniem krótko skończyliśmy takie tygodniowe podsumowanie funkcjonowania tego salonu, który po prostu niedawno otworzyliśmy. Natomiast to, co jest istotne tutaj, myślę, że unikalne, że ten salon to nie jest tylko element sklepu internetowego.
Ten salon zachęca ludzi do tego, żeby bez wychodzenia z domu kontaktowali się z naszymi doradcami w sklepach fizycznych. Czyli tutaj oprócz tego, że można przejść przez stronę, można się umówić, tak jak my teraz rozmawiamy, tyle że korzystamy głównie z Google Hangouts, na rozmowę wideo, na prezentację produktów, na przeprowadzenie przez cały trudny proces. To jest fajna sprawa, fajne rozwiązanie dla ludzi, którzy dzisiaj ciągle są w procesie urządzania wnętrza. Zresztą widzimy już bardzo dobre pierwsze efekty.
No właśnie, ja chciałem zapytać o te efekty, nie ukrywam, bo zaciekawiło mnie to przede wszystkim pod tym względem, że jednak meble, zwłaszcza jeżeli je wybieramy, to jest coś, co stanowi dla nas jednak większą wartość niż jakiekolwiek inne zakupy, bo na ogół kupujemy je na dłużej. No, chcemy najpierw przyjść, doświadczyć, napatrzyć się, dotknąć, sprawdzić, czy to jest naprawdę to, co chcemy mieć na długo w swojej przestrzeni, co będzie ją tworzyło. Jestem ciekaw, jaka jest reakcja tak naprawdę klientów.
No może nie będę dokładnie podawał cyfry, ale <laughs> w tym miesiącu wstępnie jesteśmy przekonani, że to będzie prawie 200% wzrostu sprzedaży w salonie i naszym online'owym w stosunku do ubiegłego roku, do kwietnia. Oczywiście ten udział online jest on ciągle bardzo niewielki, w związku z powyższym nie pokrywa to niestety spadku sprzedaży z salonów detalicznych ciągle. Natomiast reakcje pierwszych klientów, którzy przeszli przez ten proces, którzy mieli dokładnie podobne obawy, o których ty mówisz, czy jak nie dotknę, prawda, czy jak nie zobaczę, czy jak nie przymierzę, to czy dokonam właściwej decyzji. Więc te narzędzia, które stworzyliśmy na czele z takim narzędziem, które jest absolutnie unikalne, program do projektowania wnętrza VoxBox z możliwością ustawiania funkcjonalności, sprawdzania, to jest coś, co razem z wirtualnym salonem, razem z Vox.pl i razem z doradztwem fizycznym, no fizycznym, przepraszam, wirtualnym, ale ludzi, no daje pewien komplet narzędzi, które pomagają ludziom wybierać również te trudne produkty, jakimi są meble. To, czego nie możemy rzeczywiście w taki sposób doświadczyć, no to organoleptycznego kontaktu i fizycznego kontaktu. I to jest na pewno coś, co powstrzymuje dzisiaj bardzo wiele osób, które zresztą wiemy, że do online jeszcze niewiele ciągle w Polsce klientów jest przekonanych, szczególnie do tego typu produktów. Natomiast widzimy również po rynkach zachodnich, że ten online również w kategoriach meblowych i wyposażenia wnętrz też się dynamicznie bardzo rozwija.
No i oczywiście ja wam życzę, żeby rozwijał się jak najlepiej i oby te skutki tego kryzysu, którego w tej chwili doświadczamy, były dla waszej branży jak najmniejsze. Tak już kończąc.
Ja tylko, Kuba, jeszcze jedną rzecz, przepraszam, że tego, ponieważ tutaj, żeby nie chciałbym, żeby wybrzmiało, że my przechodzimy z offline'u do online'u, tak jak podkreślam.
Aha. Uzupełnienie, uzupełnienie.
To jest uzupełnienie, pomoc dla salonów detalicznych.
No i słusznie, na ten moment jedyne możliwe rozwiązanie, ale wkrótce zapewne ten rynek się otworzy, sklepy wrócą do łask. Miejmy taką nadzieję, wszyscy sobie tego życzymy, bo już chyba wszyscy tak samo pragniemy realnego kontaktu, a nie tylko wirtualnego. Tak już kończąc też naszą rozmowę, wszystkich pytam o taką refleksję. Jak myślisz, niech to będzie twoja po prostu refleksja, w jakim świecie obudzimy się, gdy to wszystko się skończy?
Innym, trochę innym, ale wierzę głęboko w to, że pewne spotkaliśmy się na SWPS-ie, prawda, gdzie elementem fundamentalnym myślenia o biznesie jest psychologia, więc natura ludzka nie zmienia się tak szybko jak otoczenie człowieka.
Tak.
I wydaje mi się, że na szczęście ciągle będziemy potrzebować kontaktu ze sobą, relacji. Mam nadzieję, że cała ta sytuacja nie wykreuje takiego bardzo dalekiego dystansu pomiędzy ludźmi, bo uważam, że to byłaby krzywda dla całego społeczeństwa. Więc żyję nadzieją, że ten świat będzie inny, ale mam nadzieję, że natura ludzka pozostanie <laughs> cały czas podobna.
I tego życzę tobie, życzę naszym słuchaczom, no i oczywiście również widzom. Bardzo serdecznie dziękuję ci za spotkanie i za rozmowę. Marcin Barański, dyrektor generalny Grupy Kapitałowej Vox, był moim i waszym gościem.
Dziękuję, Kuba, dziękuję Państwu, także do widzenia. Życzę wszystkim zdrowia dużo.
Biznes przez sito w każdą sobotę i niedzielę między 15 a 18.